Siema zadymiarzu, witam cię. Yy, zainwestowałem w takie coś jak green screen i softbox, także widzicie, no, światło na moim łysym czole. Yy, no, jak tak przyjebałem w czoło, to możecie przyjebać w przycisk czerwony zwany subskrypcją tam na dole, po tej stronie, no, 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 tam jebnij, tak jak ja jebnę w czoło, normalnie, tak ogo jebnij, wiesz, o co chodzi. No teraz będą lepsze filmy prawdopodobnie robione, streamy też, a zwłaszcza streamy. Filmy takie tak średnio, ale streamy w chuj będą robione, jak odzyskam komputer. Ale no, podejrzewam, że coraz szybciej już do tego, żebym odzyskał sprzęt cały, zwłaszcza komputer, i wtedy no, streamki będą z green screenem. Czyli będą zajebiste, bo będziemy, będę pobierał ciągle nowe obrazy, jakieś tam, nie wiem, szpital psychiatryczny czy coś takiego, będę, nie wiem, jebnę se na O B S-ie tło z, ze szpitala psychiatrycznego, z Google Grafika se wpiszę i se ściągnę. Normalnie będziemy udawać przyjebanego takiego, co nie, wiesz, o co chodzi, mordo. Będzie zajebiście, więc zostaw łapkę do góry jako motywację dla mnie. No i wiesz, o co chodzi. Zostaw subskrypcję. Ja przypierdolę w czoło, a ty przyjeb subskrypcję tam na dole. Tam. Tak o. Siema. Z fartem. Trzymaj się, mordo.